Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnym Q and A na moim kanale. No i na wstępie, jeśli chcesz zadać mi pytanie, chcesz być, że tak powiem, na wizji, zapraszam na fanpage'a, link w opisie, a teraz już lecimy z Q and A. Intro. Jaki jest twój typ na euro? Jeśli chodzi o mój typ na euro, zobacz sobie poprzedni odcinek, yy, tam mniej więcej wytypowałem, jak ja to widzę. No ale dam ci mały spoiler, moim zdaniem faworytem do wygrania Mistrzostw Europy dwa tysiące szesnaście jest Francja. Masz dziewczynę? Nie, aktualnie nie mam dziewczyny, także ten Alvaro jest do wzięcia, dziewczyny zapraszam. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Mam kilku ulubionych youtuberów, czy Nitro i Samu, ale wydaje mi się, że najbardziej lubię Lacha, ponieważ też nagrywa FIFA, jak wiecie ja też, także wiele wspólnego mamy, też kibicuję Realowi i przyjemnie mi się go ogląda, lubię u niego siedzieć na live'ach, także najbardziej lubię Lacha. Interesujesz się innym sportem niż piłką nożną? Tak, interesuję się innymi sportami poza piłką, lubię sporty motorowe, między innymi żużel, lubię siatkówkę, koszykówkę, piłkę ręczną, praktycznie wszystko. Masz zamiar spotkać się z Ronaldo i przybić z nim piątkę? To znaczy z Ronaldo to już można powiedzieć, że tak się spotkałem, tylko że on nie wiedział, że ja jestem na trybunach. Piątki niestety nie udało się przybić. Żałuję, że też nie wbiegłem na boisko, tak jak ten koleś z y, Narodowego. No ale kurczę, dostał zawieszenie tam na, na mecze, dostał karę pieniężną, także nie wiem, czy było warto. A teraz może hajs YouTube'a będzie się zgadzał, do Madrytu polecę i wtedy tam podobno ochrona jest gorsza, także łatwiej będzie wbiec, no i może piąteczkę z nim przybiję. Kto twoim zdaniem wygra Ligę Mistrzów? Moim zdaniem wygra Real Madryt, no głupio by było, jakbym powiedział, że Atletico, będąc kibicem Realu, także wierzę, wierzę w Real. Wydaje mi się, że Atletico ma większe szanse niż dwa lata temu. Mają teraz lepszą, bardziej wyrównaną drużynę. Griezmann jest w formie, Oblak co robi na bramce, coś naprawdę niesamowitego, także większe szanse niż dwa lata temu, ale jednak wydaje mi się, że to Real Madryt wygra. Jakie szanse ma Polska na Euro? No jakie szanse ma Polska na Euro, to już mówiłem, zobacz sobie poprzedni odcinek. Ćwierćfinał wydaje mi się, że to maksimum, ale byłoby super, jakby tam dotarli. Gdyby w Realu grało trio Manchesteru City, a w Barcelonie B B C, to jakiemu klubowi byś kibicował? No oczywiście, że Realowi Madryt, to nie kibicuje się tylko jednemu, trzem zawodnikom, tylko całej drużynie, a jeśli B B C odeszłoby do Barcelony, to śledziłbym to B B C na przykład, bo ich lubię w Barcelonie, tylko po prostu w pojedynku Barca-Real bym kibicował Realowi, a tak to na nagrodach indywidualnych kibicowałbym czy Ronaldo, czy, czy Bale'owi, ale tak jak mówię, w pojedynku to oczywiście Realowi, a jeśli trio Manchesteru City by przyszło, no to w sumie czemu nie, Aguero lubię, także Nie miałbym z tym jakiegoś problemu, chociaż zdarza się tak, że ktoś nie lubi jakiegoś zawodnika w swoim ulubionym klubie. Ja tak miałem, nie lubiłem Arbeloi. Po prostu dla moje on się nie nadawał do tego klubu i po prostu tak mnie irytował każdym swoim zachowaniem. No i po prostu jakoś nie przepadałem za tym zawodnikiem, odszedł teraz, także już jest dobrze. Czemu Real? Czemu Real, to już mówiłem wielokrotnie, jara mnie ich styl gry. No i między innymi zobacz tą akcję.
في هذا الرهان مسعود أوزيل، كرة من عازف الليل تمر على كرة رونالدو، كاكا رونالدو، سابق يا مسعود، مسعود يأتي الكرة بنزيما، اليوسع، جول جول جول، الريال بطل الأبطال، الريال.
Twój największy przypał w szkole? No wydaje mi się, że miałem takie dwa przypały w szkole, ale takie średnie. Pierwszy mm, był w podstawówce. Czekałem na W F, bo wyobraźcie sobie, że miałem W F w podstawówce, wiem, jesteście w szoku. No i była dwudziestominutowa przerwa. Nie wiedziałem co robić, mówię, automat nam przywieźli z, ze słodyczami, tak z napojami i tak dalej. No i kurczę, wtedy kanapek nie wziąłem, mówię do kumpla, dawaj potrzęsiemy ten automat, może coś wyleci. Trzęsiemy, trzęsiemy, on już prawie eksplodował i knopersik wyleciał. Mówię, ja, ale się najem niesamowicie. Dobierzemy oczywiście na pół, tak, bo razem tam działaliśmy. I mm, kamery to wszystko nagrały. Także była wizyta u pedagog, no i coś tam gadała, groziła wyrzuceniem ze szkoły, jak zawsze trzeba oczywiście coś tam pogadać, żeby każdy się bał i tak dalej. Także większych konsekwencji z tego nie było. Jeśli chodzi o drugi przypał, to był on w pierwszej klasie gimnazjum, wtedy wiadomo, poznaje się wychowawcę, ludzi z klasy. No i wtedy wraz z Łukaszem, którego pozdrawiam serdecznie, wybraliśmy się na wagary, które trwały łącznie dziesięć dni. Pamiętam, jeden dzień był tak bardzo nudny, że nie, nie zdajcie sobie z tego sprawy. Pojechaliśmy normalnie autobusem, mieliśmy wysiąść tam, gdzie się idzie do szkoły, ale pojechaliśmy dalej do galerii i tam siedzieliśmy siedem godzin. Było tak mega nudno, że sobie aż paczki na telefonie otwierałem, bo nie wiedziałem co robić. Ale były też takie dni, w których było no dosyć fajnie, na rowerach sobie pojechaliśmy nad Martówkę. Innego dnia mm, coś, coś zjeść sobie poszliśmy czy coś, także jakoś dzień y, minął. No i pamiętam ostatni, ten dziesiąty dzień, siedzę w innej galerii w plazie i S M S od mamy. Znaczy S M S, dzwoni najpierw. Dzwoni do mnie, ja od-, odłączam, mówię, jestem teraz w szkole, nie mogę gadać. No i ten S M S, wiem, że nie jesteś w szkole, odbierz. No i wtedy normalnie ziemia mi się zarwała. Musiałem odebrać wieczorem na parking i słyszałem te krzyki, o coś tam wagarujesz, coś tam tego, coś tam szybko do domu, nie? Pamiętam to jak dziś. Był przypał niesamowity, nawet nie będę o tym gadał, po prostu był przypał, że już na wagary się nie wybieram. Chociaż i tak później tam miało, miało miejsce też, e, jedna taka sytuacja, gdzie poszedłem, ale to jednodniowe, tam wiadomo, żeby nie było większego przypału, tak? A jeszcze był potem dziennik elektroniczny, także no, było ciężko.
Twój największy fail? Jakichś dużych faili to ja nie miałem, ale ostatnio był jeden. Yy, moja koleżanka miała urodziny, no to mówię, będę miły, sympatyczny, złożę życzenia, zdjęcie jakieś śmieszne wkleję, jak to się robi na Facebookach. Yy, no i ja na nią zawsze mówiłem Patiś. No i tam życzenia składam, wszystkiego najlepszego. Napisałem Paulinko, bo mi się Patiś skojarzyło z Paulinką, nie pytajcie czemu. I wysłałem, potem się orientuję, że ona ma na imię Patrycja. To szybko edytuję i piszę Patrycja. Mówię, dobra, fajnie, nikt nie zauważy, sympatyczny będę, super, wrzuciłem życzenia, a ona do mnie pisze na privie, jak mogłeś pomylić imiona. No po prostu tak mi się głupio zrobiło, taki wstyd, że masakra. Także to mi się wydaje, no może nie jeden z najgorszych faili, największych, ale y, który ostatnio miał miejsce. Jak samopoczucie? U mnie było, jest i będzie bardzo dobre samopoczucie zawsze. Kiedy wpadasz do W P R? No kiedy wpadam, no to zależy od ciebie, kiedy mnie zaprosisz. Zapraszasz dzisiaj, jestem nawet dzisiaj. Jaki masz cel na YouTube? Jakiegoś takiego większego celu na YouTubie nie mam, tak? Może najważniejsze jest to, żeby po prostu się nie poddawać, nie rzucić tego nagrywania, bo wielu YouTuberów, yy, nawet ja mam z tym problem. Zobaczymy, że mało wyświetleń jest ostatnio, yy, jakieś głupie komentarze, łapki w dół czy coś i po prostu czasem aż się nie chce po prostu nagrywać. No i wtedy, wtedy najlepiej się nie poddawać, bo dalej dążyć do tego, yy, żeby dalej nagrywać, a taki cel mały to może do meetupa do dwudziestego piątego czerwca. Jakbym dobił pięć tysięcy, to byłbym w niebo wzięty. Na meetup się wybieram, także super by było, tak jak mówię, pięć tysięcy dobić. Jakie będą według Ciebie półfinały Euro? Kto zostanie królem strzelców na tym turnieju? I kto najlepszym zawodnikiem? Tak jak mówiłem, zobacz sobie poprzedni odcinek, tam są pokazane półfinały, a jeśli chodzi o najlepszego zawodnika i najlepszego strzelca, moim zdaniem mocno w to wierzę i trzymam kciuki, że będzie to Cristiano Ronaldo. Będzie to jeden z ostatnich turniejów Portugalczyka. Mistrzostwa świata wiadomo jak się potoczyły, nie będę tego komentował, ale wiadomo, grał z kontuzją, to już można na inny odcinek to wszystko w ogóle zostawić. No i wydaje mi się, że na Euro dwa tysiące szesnaście może się pokazać. Jest w formie. Zobaczymy jeszcze na Lidze Mistrzów w finale jak się pokaże, ale mam nadzieję, że na Euro, że na Euro to on będzie najlepszym zawodnikiem, bądź najlepszym strzelcem. Okej, moi drodzy, także to, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i tak jak mówię, chcecie mm, zadać mi pytanie, wbijajcie na fanpage'a, link w opisie. To na tyle, trzymajcie się, na razie.